Chciałem bardzo serdecznie oficjalnie powitać na kolejnej odsłonie jubileuszowych dziesiątych Dni Osób Niepełnosprawnych Miasta Legionowo i Powiatu Legionowskiego.
W piątek świętowaliśmy Dzień Sportu. Było to wspaniałe wydarzenie, naprawdę ponadpowiatowe. Powitaliśmy paralimpijczyków. Dzisiaj święto twórczości, sztuki, dzisiaj plenery malarski i fotograficzny. Oprócz tego najważniejszym naszym wydarzeniem Dni Osób Niepełnosprawnych było wręczenie Orderu Przyjaciel Osób Niepełnosprawnych. Jest to naprawdę doniosłe wydarzenie i ordery otrzymali państwo Bieleccy, pośmiertnie Janusz Kubicki i Irek Kłos, nasi działacze społeczni, którzy naprawdę zrobili bardzo wiele dla osób niepełnosprawnych, nie tylko na, dla niepełnosprawnych, ale i dla pełnosprawnych, dla nas wszystkich. Dziękujemy im dzisiaj właśnie tym symbolicznym orderem.
Jestem bardzo, bardzo zaszczycona wyróżnieniem, jakie otrzymałam, że doceni-, doceniliście Państwo nasz wkład i pracę, jaką wkładamy w to, ażeby niepełnosprawne dzieci, które znajdują się w rodzinach zastępczych, czuły się naprawdę dobrze i rozwijały się na miarę swoich możliwości. Za to Państwu bardzo dziękuję. Rodziną jesteśmy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Mamy pod swoją opieką czworo dzieci, dwoje już dorosłych i dwie, dwie dziewczynki piętnastoletnie, które mają znaczny stopień niepełnosprawności i którym staramy się wyjść na prostą.
Przewodni temat, który dziś dotyczy Was, Waszego malowania, to przyjaciel. Zastanówcie się, a pewnie to nie jest Wam obce, kim, kto jest Waszym przyjacielem.
Chciałoby się powiedzieć dziesiąte dni osób aktywnych. Dzisiejsze, dzisiejszy dzień, dzisiejsze wydarzenie to wielki moment, że możemy się tutaj wszyscy spotkać. Zarówno przedstawiciele jednostek, organizacji, a przede wszystkim dzieci i mieszkańcy Legionowa. Tego nam zawsze brakowało. Ostatnie dwa lata były bardzo trudne dla nas jako społeczności, jako mieszkańców Legionowa, powiatu legionowskiego. Gratuluję wszystkim organizacjom zaangażowanym w dzisiejsze wydarzenie. Cieszy tak duża aktywność i zaangażowanie młodzieży.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.